Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do mojego ogródka. Dziś wymyśliłem sobie taki projekt. Chciałem zrobić taką kolumnę wyższą i do tego wsadzić cebulkę. No, mamy już późną porę, ta cebulka nie urośnie, ale chcę sprawdzić w ogóle, czy ta cebulka będzie mi w tym rosła. I na przyszły rok sobie w takim czymś posadzić cebulkę. Co próbowałem osiągnąć. Widzicie tam? Tam miałem taką długą, 1,20 m. Próbowałem ją postawić zasłuć ziemią, siatka się gięła. Po prostu za duży ciężar wginało tą siatkę, więc nie dało rady. Tutaj mam połówkę, ale jak widzicie, też mi ją wgina. Też tutaj ciężar, po prostu siatka plastikowa jest wginana. To jest jedno, więc wiem, że już trzeba dać jakieś podpórki. No tu do tego nie będę robił, bo po prostu chcę w tym posadzić i zobaczyć, jakieś podpórki zrobić. Nad tym pomyślę. No i drugi problem, oczka. No tutaj robiłem takie oczka, żeby mi ta cebulka wyszła. Taką siatkę wybrałem. Chyba nie otworzę teraz jedną ręką tej cebulki. Czekajcie chwilkę. Otworzymy tą cebulkę. O, dobra, mamy cebulkę. Nie, chciałem jak cebulkę wezmę, to żebym umiał ją tu na przykład <clears throat> coś takiego wepchać. Powpychać wszędzie cebulki i zobaczyć, co się z tym będzie działo. No wydaje mi się, że jak wszędzie wypcham, może być za ciasno. Może być za ciasno, bo to będzie cebulka nad cebulką, więc <clears throat> tak co drugi rząd. No z tego to nic nie będzie, z tego też nic. Mówię, mamy już prawie połowę lipca, więc te cebulki, które udało mi się kupić, też nie są za dobrej jakości. Muszę poobrywać, szukam jakichś co by puszczały. O i tak, nie wiem, może rząd jednym obok drugi, no może co drugi nawet. Co drugi nawet. Po prostu bym powpychał te cebulki i zostawił. I zobaczę, czy to się w ogóle chytnie. Taki jest plan. No zauważyłem, że jeżeli ja mam kompost taki, widzicie, dość gruby, ale jeżeli jest drobniejsza ziemia, to ona wypada. Tak, widzicie? Wypada, więc myślę, że trzeba by było jeszcze do środka dać albo jakąś agrowłókninę, albo jakąś drobniejszą siateczkę jeszcze, żeby tą ziemię trzymało.
Teraz z agrowłókniną nie jestem przekonany. Może i by to nie schło, może przez agrowłókninę, a może je jednocześnie by nie podlewało. Bo jak dacie agrowłókninę, to tutaj wam woda nie wpadnie, jak będzie deszcz padał, tak? Bo to spłynie. Więc <clears throat> po prostu nie wiem, taki test robię, taki eksperyment i zobaczyć, co z tego w ogóle wyjdzie, czy to się da. No wiadomo, górą się będzie podlewać, ale nie wszystko poleci pionowo na dół. Powinna być na środku rurka dana, gdzie by się wodę lało i to się tak nawadniałoby całe. Więc taki coś jest w projekcie też do zrobienia. Więc postaram się takie coś sobie przyszykować na zimę, żeby na wiosnę z takim czymś ruszyć, takich, nie wiem, z kilkanaście takich tych zrobić i zobaczyć. No może będzie trzeba, to zainwestujemy w metalową siatkę. Dając metalową siatkę nie musicie robić podpórek, bo metalowa grubsza siatka będzie się sama trzymać, tak? Plastikowa tanim sposobem się wygina. Musicie jakieś rurki albo coś tam wmontować, tak? Tutaj się to będzie trzymać. Dobra, to ja powsadzam sobie te cebulki tak dookoła, ile tu mi wejdzie tego wsadzę i Wam pokażę, jak to będzie wyglądać po wsadzeniu z tymi cebulkami. No to mamy posadzone całe. Tak się to prezentuje. No na razie takie suche cebulki, tylko wystające. Nic ciekawego. Zobaczymy, czy puszczą w ogóle. Myślę, że to zaraz podleję, bo mają sucho. Wody jak dostanie cebulka, to powinna zaraz z automatu ruszyć. Tutaj sobie już nie patrzyłem na to, żeby dawać równo jakoś czy coś. Po prostu tak jakoś chaotycznie, chaotycznie wbijałem te cebulki, żeby to tylko zapełnić. Tak dużo więcej mi ich zostało, jeszcze gdzieś tam powkładałem. Nie weszły mi tu wszystkie. To tak myślę, pół kilo, chyba pół kilo miał ten, albo kilogram miał ten woreczek. Teraz nie wiem, czekajcie, mam gdzieś tu ten woreczek. Mam gdzieś tu ten woreczek, pół kilo mają woreczek, to myślę pół kilo na to powinno wystarczyć. To jest siatka chyba 1,20 m przecięta na połowę. Nie, dobra, nie, to jest troszkę więcej niż ta połowa, ale mniej więcej tak na 1,20 m przeciętą na połowę, no to tak na 60 wysokości wystarczy Wam te pół kilo cebulki. No i zależy, jaki zrobicie duży okrąg, tak? Jeżeli zrobicie większy, mój jest tak na dwie ręce, widzicie, jedną, drugą. Jeżeli zrobicie większy, no to wiadomo, więcej tego wyjdzie. U mnie akurat wyszło tyle.
I tak to wygląda, no. Poczekam chwilę dłużej, aż się to zacznie coś wyrastać i żebyście też widzieli, czy to w ogóle ma sens takie coś. Myślę, że może być problem tutaj z cebulką, dużą cebulką, tak, że ona nie będzie miała miejsca, gdzie rosnąć, będzie ją puczyło, a ziemia może być za twarda, żeby rosła, ale myślę, że na szczypior na przykład powinno nie być żadnego problemu, tak, z cebulką na szczypior. Ale ja tu posadziłem taką i zobaczymy, no. Możliwe, że będzie trzeba jakoś inaczej pomyśleć, może ze słomą coś albo z czymś, żeby tutaj ta zewnętrzna warstwa nie była tak zbita, tak? Bo tu w niektórych miejscach jest tak twarda, że nie idzie wbić palca. Albo w samym torfie na przykład, nie? Tylko torf będzie szybko przesychał. No, będzie trzeba zobaczyć. Dobra, to na tyle. To by było wszystko. Czekamy, aż się to troszkę zazieleni i wtedy Wam pokażę dalszy ciąg tutaj rozwoju tego. O ile mi się to nie przewróci, bo 2 dni temu stało to prosto, a już to jest tak, nie wiem czy widzicie, jest to tak po skosie, więc jest możliwość, że to się przewróci, więc muszą być podporki, muszą być. Dobra, czekamy, aż się to zazieleni. Jesteśmy na kolejnym etapie testowania cebulki w takiej kolumnie pionowej z siatki. Powiem tak, no u mnie troszkę, można powiedzieć, miejsce nie pasuje, bo z tej strony są drzewa. Z tej strony są drzewa i ta cebulka, która jest tutaj, ona ciśnie się z tamtej strony do słońca. Zobaczcie, ona jest pochylona cała i cała ciśnie się tam do słońca. Tak jak widzicie, wszystko idzie tam do słońca. Tam mamy wschód, więc cała ta nasza cebulka, która tutaj jest, ciśnie się właśnie ciśnie się tam do słońca. Ta z tej strony też tam, ta tu fajnie rośnie, jak pokażę Wam. No ładnie, no troszkę zielono, bo nie wyplewione. Ja mam taki kompost, w którym rośnie dużo trawy, więc tam nam zawsze ta trawa wyrostuje. Tutaj mamy jakąś wodę, to podlewam, ale polecam do tego, tak myślę, że musi być zrobiona w środku dziura, ruła, choćby z butelek i tam podlewać, żeby sobie to piło. Bo jak to podesnie, to tak jak oblewam dookoła, tą gonewką jest ciężko Ciężko jest podlać całe. Ale troszkę mi się to przechyliło całe na bok. Widzicie, tam cebulki aż są prawie na dole, a nie były na ostatniej sadzone. Więc od ciężaru mi się to przychyliło. Więc jak najbardziej takie coś tak, ale nie z takiej siatki. To jest twarda, najtwardziejsza plastikowa siatka, tak? Z tymi grubymi oczkami. Więc takie oczka do sadzenia są fajne. Myślę, że zwykła ziemia, jakbyście kupili ziemię uniwersalną czy coś, wyleci. Ta ziemia wyleci podczas deszczu. Ja miałem kompost, który ma takie grudki. Widzicie, takie pozbijane troszkę trawy, takie coś, takie wiecie, takie grubsze kawałki i to się mi poklinowało ładnie. Ale jeżeli by to miało być ziemia sypka z worka, to ona wyleci przez te dziurki. To musicie jeszcze między to dać drobniejszą siatkę albo agrowłókninę do środka dać i robić w tym dziury i tam gdzie dziury, tam sadzić. Ale myślę, że z tego już coś będzie. Tylko ten projekt jest do poprawienia. Jest do poprawienia. Zrobić stelaż tej siatki albo coś takiego. Ale na dzień dzisiejszy cebulka tutaj rośnie. Jest tu chyba z pół kilo cebuli wsadzonej, która fajnie rośnie. Nie wiem, czy coś zawiąże. Możliwe, żeby można było posadzić tutaj cebulę tylko na szczypior. I zobaczcie, ten szczypior by szło obrywać dookoła z całego. Nawet można by było dać węższą rułę i ten szczypior tylko posadzić. No ja mam na zwykłą cebulkę, więc czy tam się coś zawiąże? No na razie tutaj są takie miękkie te cebulki, nie wiem, może się coś zawiąże. Przymrozków jeszcze nie ma, jeszcze jest czas. Może se rosnąć, zostawiamy ją aż do praktycznie wrzesień, październik, jeżeli będzie dobra pogoda, jeżeli w listopadzie jeszcze nie będzie mrozów, no to niech se ona tutaj rośnie. Zostawiamy, zobaczymy. No. Na ten czas tak to wygląda, tak to u szkapy rośnie. Jak widzicie, cebulka tutaj bardzo fajnie rośnie. Zobaczcie, jak się zakrzewiły. Tylko jest taki problem, że ona, jak widzicie, tutaj idzie fajnie do słońca, a z tej strony u mnie tu są drzewa. Zobaczcie, tu są wysokie drzewa i nie ma praktycznie słońca. I z tej strony wszystkie te cebulki wyginają się w tamtą stronę. Na dodatek przechyliło się to i tutaj woda nie dolatuje i te tu słabo rosną, na dole słabo, a z tamtej strony rosną fajnie, więc musi to być postawione tak, żeby to miało słońce obejście mniej więcej z każdej strony. Przynajmniej chwilę, ale żeby miało z każdej strony. U mnie tu z tej strony nie ma słońca w ogóle, jest tylko z tej i jak słońce już tu na prosto jest tak, z tamtej strony, no to tu już nie dochodzi, bo tu już drzewa zasłaniają. Cebulki myślę, że zaczęły rosnąć.
Zaczęły rosnąć fajnie, już się robią cebulki nawet. Te, które nie powypadały, nie powyrywały się. O, ta wyrwała mi się, więc przy plewieniu. Więc takie małe już zawiązuję, więc z niektórych szłoby już nawet wyrwać. To są u góry. Nie wiem jak te boczne. Zerkniemy tutaj z tej strony. No z tych bocznych jeszcze niektóre już są twarde, a niektóre jeszcze mają miękkie, ale się już też coś zawiązuje. Nie wiem, czy nie będą musieć być większe dziury na cebulę. No zobaczymy jak to się tutaj zachowa. Na razie rośnie fajnie. Myślę, że taki pomysł na taki coś jest fajny. Tylko, jak mówię, ruła do środka na podlewanie albo buteleczka jakaś, żeby to sobie tam wodę ciągło i do samego dołu, żeby się napijało od środka, a nie od zewnątrz później lać potem, tylko do środka wodę. I tak, no taki fajny, fajny pomysł w tej siateczce. Tylko siatka metalowa albo jakaś taka lepsza konstrukcja, bo dziury w tej siatce są, myślę, fajne na kompost, tak, bo na zwykłą ziemię będzie się to wysypywać, na kompost są fajne. Więc myślę, że ten projekt wyjdzie, uda się, więc myślę, że w przyszłym sezonie postaramy się z tego coś lepszego zrobić. Jakoś lepiej to zaprojektować, posadzić niż tak jak to jest teraz. Ale na razie wszystko idzie w dobrym kierunku, wszystko idzie na plus. Tutaj no, poczekamy jeszcze może troszkę do zbiorów, aż sobie to urośnie, więc widzimy się za jakiś czas. No i tak wygląda nasza cebulka na 13 października. Dostała po pierwszych przymrozkach. Jej tutaj trochę posiekało. Niektóre, no tak już widać, że się już załamują. Mógłbym ją zostawić, żeby sobie jeszcze rosła. Ale zaczynam już po prostu wszystko sprzątać. Jak już widzicie, pomidorki już siekło. Tam już praktycznie wszystko mam wysprzątane. Zostały mi tutaj pory. Tutaj fasolkę szparagową już też ścięło. Słoneczniki już też czarne. Więc tak to wygląda. Cebulkę nie chcę, żeby ona zmiękła, bo jak ją przemrozi, to zrobi się miękka, więc wytargam ją taka, jaka jest. Jak zobaczcie, te u góry nawet są fajne, takie cebulka na zjedzenie, taka akurat. Tu jest fajna. Tu z tej strony troszkę mniej, tutaj miałem mniej światła, mniej wody, bo się to przekrzywiło, są mniejsze, dużo mniejsze. Nawet niektóre nie podrosły, a tam gdzie więcej, więc lepsze. Zobaczcie sobie z tej strony.
Tutaj praktycznie jej niektórych nie wyciągnę przez tę szparę. O, nie wejdzie mi przez ta szpara. A ta szpara ma 2 na 2 cm, więc nie wyjdzie mi przez tą szparę. Więc muszę wysypać całą ziemię i wyciągać. No tak teraz patrzę, że <laughs> faktycznie wyciąganie tej cebulki, jak posadzimy w takiej kolumnie, będzie problemem. Trzeba będzie faktycznie całą kolumnę rozbierać, wysypywać ziemię i dopiero wybierać z tego. Że nie będzie to tak, że sobie posadzimy i ona sobie tam będzie rosła, tylko będziemy musieli to wybierać. Tak to wygląda. No można by było posadzić tutaj cebulkę tylko na zielone, cebulkę, szczypiorek, coś takiego na zielone tylko, żeby sobie rosło i wtedy nie będzie problemu z wyciąganiem. A tak to musimy to po prostu wziąć i powyciągać, nie? Dobra, ja się biorę za rozebranie tego. To już Wam nie będę pokazywał. Wiecie, że takie coś działa. Jeżeli się mi uda skombinować twardziejszą siatkę albo jakiś stelaż. Mamy październik, do wiosny może zdążę. Jak się mi uda do wiosny zrobić, to posadzimy sobie w takim czymś coś. Jeżeli nie, no to nie. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ogólnie myślę, że taki projekt, taki coś jest dobrym pomysłem. Fajnie wychodzi, mało miejsca zajmuje, a cebulki tutaj jest naprawdę dużo. Taką cebuleczkę akurat do kanapeczek sobie zjeść, więc nie musiała duża urosnąć, ale taka na zjedzenie posadzić sobie, no zobaczcie. Tu jest, nie wiem, 50 cebulek, a zajmuje to pół metra na pół metra. No dajmy, bo się rozkładają, no to dajmy metr na metr, no. Metr na metr i no może metr na metr to nie ma, no nie ma to, bo to widzicie, to jest takie, no, z pół metra, może na pół metra to gdzieś ma, tak jak mówiłem. Takie i nie wiem, z 50 cebulek ile jest u góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, sam 50, to nawet więcej, bo samych 20 jest tutaj u góry mniej więcej, a dookoła to jest na pewno dużo więcej cebulek, więc polecam w takim czymś sadzić, tak sobie zrobić. Trzeba zrobić do tego podlewanie na środku, bo szybko to wysycha, więc powinno mieć jakieś podlewanie. I myślę, że taki coś się uda. Taki mały eksperyment, myślę, że udany. Dzięki za oglądanie. Cześć Wam.